Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny na kanale Veto, po raz kolejny w serii z cyklu Działaj, czyli serii poświęconej wymiernym, konkretnym działaniom nastawionym na promocję, na walkę o wolność, wolność jednostki czy wolność nas wszystkich jako społeczeństwa. Mikołaj Myśliwiec z tej strony, witam Cię bardzo serdecznie, cześć, dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie to oglądasz. Dzisiaj pomówię o tym, jakie konkretne efekty przyniosły nasze uprzednie działania. Będę mówił też o pospolitym ruszeniu polskich pracodawców, przedsiębiorców, pracowników, którzy postanowili, nie wiedzieć czemu, nie dać zniszczyć sobie życia i postanowili otworzyć swoje biznesy, aby mieć za co żyć. I powiem też o tym, jakie konkretne kolejne działania i dalsze kroki możemy podjąć. O tym dzisiaj zapraszam do oglądania. Rozpoczynając od tego, jakie efekty przyniosły nasze działania poprzednie, yy, chciałbym Wam zaprezentować, albo może przypomnieć petycję, którą składaliśmy nie tak dawno temu, bo chyba zaraz po świętach albo tuż przed świętami, yy, którą, yy, tę całą naszą inicjatywę Koniec Lockdownu i później petycja, którą na dzień dzisiejszy podpisało dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden osób. Była ona później wysyłana do Kancelarii Premiera, znaczy zaniosłem ją tam osobiście, później też wysyłka mailowa. I chciałbym pochwalić się jedną rzeczą, mianowicie jest odpowiedź faktycznie z Kancelarii Premiera, już nie tylko jakiś automat odpowiedział, co było na samym początku obecne, ale rzeczywista, realna osoba odpisała, mianowicie no, bardzo krótki, lakoniczny mail, ale jednak. Szanowni Państwo, uprzejmie przekazuję zgodnie z właściwością, z poważaniem, i to jest radca szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Została ta petycja przekazana do Ministerstwa Zdrowia. Tutaj dany jest mail Ministerstwo Zdrowia. Czyli co? Czyli premier Niedzielski to będzie czytał. Ale widzicie, czyli jednak coś tutaj się dzieje, także te działania mają sens. Zobaczymy, co z tym dalej oczywiście, ale to nie zostaje, tak jak niektórzy mówili, gdzieś tam w spamie, to jednak, jednak gdzieś to tam się mieli. Także jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego. I druga rzecz, o której chciałbym wam powiedzieć, to pewnie pamiętacie wysyłkę maili, którą robiłem tydzień temu do posłów, właśnie zachęcając ich, wzywając ich do tego, aby poparli te postulaty ym, związane właśnie z, yy, no, z zakończeniem lockdownu, czy z postawieniem w ogóle rządu w jakiś stan oskarżenia. W każdym razie, żeby jakoś ten lockdown można było wygaszać. Mówiłem tam o prawach człowieka, o, o tym, że to, co robi rząd, to jest po prostu... Mm, yy... Chodziło tutaj w każdym razie o ten apel. To była ta, ten mail, gdzie zwracałem się z apelem w tej sprawie, w sprawie właśnie... Kurwa.
I druga sprawa to pamiętacie, jak tydzień temu robiłem wysyłkę maili do posłów, w którym to mailu do każdego pojedynczego posła i posłanki zapraszałem te osoby do tego, aby wsparły nas w tym, aby, no po pierwsze też jakby podpisać petycję, czy po prostu jakoś, w jakiś sposób sprzeciwić się temu bezprawiu rządowemu, tym nawet postawić być może w stan oskarżenia tych rządzących administrację publiczną. Zastanawialiśmy się, czy ktoś odpowie, no i chciałem właśnie powiedzieć wam, że yy, już pokazuję, muszę znaleźć, jest. Odpowiedział jeden poseł, pan Marek Rząsa, ma, po, mail również bardzo lakoniczny. Podpisałem, pozdrawiam, Marek Rząsa. Jeszcze nie odpisałem panu Markowi, podziękuję mu za to i zaproszę go może do jakiejś troszeczkę szerszej współpracy, zobaczymy, ale jedna bardzo ciekawa rzecz, pan Marek Rząsa to poseł Platformy Obywatelskiej. To poseł Platformy Obywatelskiej, o dziwo, więc żałuję troszeczkę, że nikt na przykład z Konfederacji się nie odezwał, nikt z Kukiz piętnaście się nie odezwał, trochę na to liczyłem. Może dlatego, że tych posłów jest tak mało i są naprawdę zawaleni robotą i tak już działają bardzo aktywnie. Ale dobrze, że chociaż jeden poseł się trafił, który przeczytał, który odpowiedział, podpisał. Także widzicie, te działania jakiś sens mają. A być może więcej posłów przeczytało, na pewno więcej posłów przeczytało, tylko po prostu nie odpowiedzieli. Więc yy, jeśli się ktoś martwi, że to gdzieś tam utyka w spamie, to uspokajam, jak widać nie. I jeszcze trzecia rzecz, tylko tak na szybko. Wysłałem jeszcze jeden pakiet maili do posłów, tym razem już z apelem o poparcie postulatów, tak zwanych W I R, czyli Veto, Inicjatywa, Referendum. Są to postulaty, które możecie znaleźć na stronie twój kraj kropka p l, czyli to jest inicjatywa Twój kraj, Twoja sprawa, inicjatywa, którą ja prowadzę. Inicjatywa, której celem jest właśnie promocja i wprowadzenie gdzieś docelowo postulatów związanych z taką oddolną demokracją obywatelską. Jak przebiegała ta wysyłka maili i jak ten mail brzmiał, to możecie znaleźć sobie na stronie Konstytucja W I R. Tam umieściłem nagranie z tego właśnie wydarzenia, kiedy wysyłałem te maile, jak ten mail brzmiał i jak to w ogóle też widzę. Więc śmiało odsyłam do grupy Konstytucja W I R. Na tym się teraz nie będę skupiał. Idźmy dalej. To były działania, które podjęliśmy niedawno i przyniosły one określony efekt. I teraz przejdę do kolejnego etapu, tej kolejnej części tego nagrania, mianowicie do tego, aby skomentować, co dzieje się teraz w Polsce, ponieważ przez ten ostatni tydzień wydarzyło się naprawdę, naprawdę dużo. I to jest, i to są takie działania właśnie oddolne, obywatelskie, które ja popieram naprawdę niesamowicie mocno. Bo zobaczcie, kilka takich głównych, czyli na przykład, o czym już wspominałem w poprzednim materiale, Komitet referendalny w Karpaczu. Ludzie zawiązali komitet, zbierają podpisy pod referendum lokalnym, w którym chcą sprzeciwić się lokalnie tym obostrzeniom rządowym. Dzisiaj oglądałem konferencję prasową tego komitetu, bo wypuścili konferencję prasową. Dowiedziałem się z tej konferencji, że zebrali wymaganą ilość podpisów, a to ma być dziesięć procent w skali gminy, czyli dziesięć procent uprawnionych do głosowania przynajmniej musi podpisać. A wiem z tego, z tej konferencji, że już jest dużo więcej. Także naprawdę wielkie brawa dla tych osób. To są inicjatorzy tego referendum. Szczególnie głównym inicjatorem jest pan Wojciech Rynglewski.
Coś wspólnego, nie krzycząc.
Wojciech Rynglewski, bardzo merytoryczny człowiek. Więc to jest jedna rzecz. Kolejna rzecz to Góralskie Veto, gdzie pan Sebastian Pitoń właściwie jest twarzą, jest liderem tej inicjatywy, ale za nim stoi masa przedsiębiorców z Podhala, tak? Kolejna inicjatywa to pozwy zbiorowe od branży fitness. Rząd przedłużył te restrykcje po raz kolejny do trzydziestego pierwszego stycznia, teraz tak znienacka. Pozwy zbiorowe to już chyba nie od dzisiaj, ale teraz one nabierają tempa. Jest jeszcze inicjatywa Otwieramy, po prostu otwieramy, hashtag otwieramy, pod, tą inicjaty- pod ten hashtag podpina się wiele inicjatyw, ale jest na przykład, zobaczcie, mapka, mapka mm, interaktywna, gdzie y, wyszczególnione są przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwo, no gastronomię, hotele, czy jakieś zakłady fitness, y, siłownie, które, które już jawnie się otwierają. I jeśli tylko gdzieś wejdziecie w internet, czy, czy w jakieś doniesienia medialne, to tych różnych firm, które już jawnie się otwierają, bo grozi im realne bankructwo, jest cała, cała masa. Więc jest, można powiedzieć, takie pospolite ruszenie w tym momencie. I to się wszystko wydarzyło w tym tygodniu, w większości przypadków. Tak się skumulowało w tym tygodniu. I jestem naprawdę mega zbudowany, bo to właśnie na tym polega przede wszystkim odpowiedzialność za własny kraj. Więc, no ale właśnie, zobaczcie, jeżeli teraz przegapimy ten moment, to będzie tak jak na wiosnę podczas, nie wiem, strajków przedsiębiorców czy innych różnych strajków, gdzie no były te strajki, wszyscy gdzieś tam latali po mieście yy, i to się wszystko rozpłynęło i rząd sobie z tego nic nie zrobił. Więc nie możemy tego momentu przegapić. Poza tym to też nie są strajki, to jest po prostu realne, organiczne działanie. Po prostu przedsiębiorcy i ludzie zatrudnieni w tych przedsiębiorstwach chcą pracować. To, to wszystko, nie chcą biegać po mieście. Więc w kontekście tego, o czym powiedziałem przed chwilą, tych wszystkich inicjatyw, które się pojawiają, to co my możemy teraz zrobić, my jako Veto, czy my w ogóle wszyscy jako społeczność Veto, to wesprzeć po prostu tych ludzi.
Są te działania odgórne, tak, że tam piszemy do posłów i tak dalej, jakieś tam inicjatywy, petycje i tak dalej. To tam gdzieś się odbije od ściany, ale i tak uważam, że warto to robić. Ale idziemy teraz też od dołu i to jest przede wszystkim ważne. No i właśnie, co teraz można zrobić? Co możecie zrobić wy? No, albo inaczej. Jeżeli ktoś z was, ktoś z widzów albo ogląda bezpośrednio jest w takiej sytuacji, że chce właśnie otworzyć swój, swój biznes, swoją gastronomię, swój hotel, yy, czy jakąś tam agroturystykę i nie może, bo boi się mandatów, boi się sanepidu, to zgłoście się do nas, a zorganizujemy jakąś pomoc prawną. Jeżeli nie macie pieniędzy na tę pomoc prawną, też zgłoście się do nas, to zorganizujemy jakiś budżet. Jeżeli jesteście ludźmi czynu i chcecie zorganizować na wzór Karpacza jakieś lokalne referendum, czy jakąś akcję uświadamiającą, jakieś coś w tym stylu, właśnie na przykład lokalne referendum, to też zgłoście się do nas, jakoś to zorganizujemy, wspólnie połączymy siły. Te, mamy też na to jakieś budżety, jesteśmy w stanie to wesprzeć. Albo jeżeli ani nie jesteście jakimiś aktywistami, ani nie macie biznesu, który możecie otworzyć, to chociażby na przykład właśnie jest ta, jest ta mapka, tak, czy chociażby grupy na Facebooku, gdzie przedsiębiorcy niektórzy ogłaszają się, że są otwarci jawnie lub tak półjawnie. Chodzić tam po prostu do nich, wspierać ich złotówkami. Ja ostatnio w Warszawie byłem w jednej knajpie, już teraz, normalnie na obiedzie, jak człowiek zjadłem, zostawiłem parę złotych. W ten sposób również można wesprzeć. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne pomysły i potrzebujecie wsparcia, to zgłoście się do nas, piszcie do nas. No my mamy, mamy możliwości, mamy pewien budżet, mamy ten kanał na YouTubie, mamy swoje grupy, mamy różne znajomości. Jesteśmy w stanie to wszystko spinać. Tylko też nie możemy na siłę uszczęśliwiać. To ktoś musi chcieć tej, tego naszego wsparcia. My naprawdę możemy go udzielić. Ja tu po to też jestem. Ja akurat mieszkam w Warszawie i działam głównie na Mazowszu, ale w dobie internetu myślę, że nie jest to problem. Także tak to wygląda. Odnośnie kolejnych działań, oczywiście ja tu będę raportował te wszystkie petycje, te wszystkie mailingi i tak dalej. Yy, powiem wam szczerze, że o, właśnie, co, coś, co jeszcze wykonałem ostatnio. No dzisiaj na przykład nawiązałem właśnie kontakt z tymi osobami z, yy, z Karpacza. Nawiązałem kontakt z tymi osobami z Karpacza od tej inicjatywy referendalnej. Na razie to jest taki luźny kontakt, zobaczymy, w coś to się przerodzi. Szukam dalej kontaktów do ludzi, którzy działają aktywnie, działają społecznie, działają właśnie w, w kontekście takim jak choćby pan, pan od Góralskiego Weta, pan Pitoń. Dobrze mówię, żebym się nie pomylił, żebym tu zaraz kogoś nie obraził. Tak, pan Pitoń, pan Sebastian Pitoń.
Jeżeli chcecie działać, albo jeżeli macie dojścia do ludzi, którzy chcą działać, albo potrzebują wsparcia, piszcie do mnie na kontakt małpa veto kropka p l i będziemy razem ustalać dalsze kroki. Także podsumowując, będę raportował, co się dzieje, będę też nawiązywał kontakty z ludźmi, którzy sprzeciwiają się tym, tej rządowej rebelii. Jeżeli chcecie też jakoś w taki mały sposób wesprzeć, to łapka w górę, czy udostępnijcie, czy skomentujcie. Ja też jakieś pomysły możecie podrzucać, bardzo jest to mile widziane. I myślę, że tyle na dzisiaj ode mnie. Trzymajcie się, do następnego razu, za tydzień się widzimy w serii Działaj. Cześć, hej!
A więcej wolnościowej propagandy na veto kropka media. Nie zapomnij przeczytać opisu i zapraszamy do oglądania następnego materiału. Śmiało kliknij!